Cześć, witamy Was bardzo serdecznie na naszym nowym kanale W ciąży i po ciąży. Nazywam się Alicja, jestem Waszym fitness i yoga ekspertem. Dzisiaj jest ze mną moja siostra Ania. Ania, w którym jesteś teraz tygodniu?
Cześć, cześć, witam wszystkich. Teraz jestem w 14. tygodniu ciąży.
W 14 tygodniu, czyli już wchodzimy w drugi.
Tak, drugi trymestr.
Drugi trymestr. Także z Anią będą ćwiczenia dla dziewczyn, które już weszły w drugi trymestr. Będą to ćwiczenia dopasowane do pierwszego, do drugiego, do trzeciego, także będę miała jeszcze dziewczyny do pierwszego i do trzeciego, a Ania będzie ze mną, żeby ćwiczyć właśnie w trymestrze drugim. Jak się dzisiaj, Ania, czujesz?
O, bez energii niestety, także nie jest źle.
O,
Pierwszy trymestr był najtrudniejszy, teraz jest troszkę lepiej, natomiast mimo długiego snu gdzieś bardzo potrzebuję tych ćwiczeń, bo jestem po prostu totalnie wypalona, bez energii. Poza tym pracuję 8-9 godzin przy komputerze, co nie pomaga. Także no, tak czuję się na 70%.
dobrze, to nie będziemy dzisiaj robić żadnych jakichś skomplikowanych, szalonych ćwiczeń, tylko po prostu takie delikatne ćwiczenia rozciągające i wzmacniające mięśnie brzucha, bo to jest ważne, żeby właśnie w czasie ciąży pracować nad tymi mięśniami brzucha, żeby wzmocnić tą część, bo potem łatwiej jest wrócić do formy, jeżeli w czasie ciąży zaczniemy jakieś takie proste ćwiczenia. Oczywiście najpierw za zgodą waszego lekarza, bo to też w zależności od tego, jakie jest wasze zdrowie. Jeżeli ciąża będzie zagrożona, czy coś tam jest nie tak, no to wiadomo, wtedy ćwiczenia nie będą wskazane. Ale dla dziewczyn, które są pod opieką lekarską i zapytacie, jak z tymi ćwiczeniami, powiedzą, że tak, to te ćwiczenia będą dla was jak najbardziej odpowiednie. Więc zaczniemy sobie tak, jak Ania już siedzi, w pozycji siedzącej po turecku. Jeśli ktoś nie lubi siedzieć bezpośrednio na podłodze, to możecie usiąść na krześle. To nie będzie miało tutaj dla nas większego znaczenia. I ważna rzecz, kiedy siedzimy po turecku, żeby nie przechylać tej miednicy do tyłu, żeby nie zaokrąglać pleców. Staramy się właśnie tą miednicę przesunąć do przodu i ściągnąć barki do tyłu, żeby ta nasza sylwetka była jak najbardziej wyprostowana, żeby ten kręgosłup tak wydłużyć. Wtedy mamy właściwe ułożenie tego odcinka lędźwiowego, wtedy się fajnie rozciągają właśnie pośladki i biodra, nawet tylko siedząc w tej pozycji. I zaczniemy sobie na razie od głowy, ponieważ wspomniałaś, że dużo pracujesz, dużo siedzisz, więc te mięśnie górnej części ciała z reguły są trochę ponapinane i potrzebują takiego właśnie delikatnego rozciągnienia, więc tak powolutku Przechylamy głowę, nie unosząc barków. Nie chodzi o to, żeby ta głowa dosięgnęła do naszego barku, tylko na tyle, ile czujecie, że z drugiej strony będą się rozciągały właśnie te mięśnie naszej szyi i te właśnie mięśnie dookoła barków w górnej części. Powolutku. Ważne jest, żebyście pilnowały oddechu. Najlepiej połączyć to z ruchem, czyli w jedną stronę wdech, w drugą stronę wydech. Wtedy ten ruch jest dłuższy, równy z waszym oddechem. Jest bardzo ważne, żeby ćwiczyć te oddychanie teraz, żeby potem mieć nad tym kontrolę. A często jest to tak, kiedy się przy ćwiczeniach za bardzo skupiamy, szczególnie jeżeli robimy coś nowego, długo nie ćwiczyliśmy, wszystkie ćwiczenia są nowe, to się tak skupiamy na tym ćwiczeniu, że wstrzymujemy oddech, co powoduje, że później można mieć bóle głowy. Po prostu z niedotlenienia organizmu. Tak jeszcze parę razy. Jak tam, Ania, czujesz, że coś tam chrobocze, chrzęści?
Czuję. Czuję, jak mi naciąga, tak. Zdecydowanie czuję, jak naciągają się mięśnie szyjne.
No. Czasami można nawet słyszeć takie dźwięki jakieś chroboczące. To znaczy, że te mięśnie rzeczywiście są bardzo zesztywniałe i najlepiej jakby takie ćwiczenia robić sobie codziennie. Może jeszcze po jednym razie w każdą stronę wdech i powoli wydech. Teraz głowa do pozycji wyjściowej, trzymamy się tą brodę trzymać równolegle do podłogi, nie za wysoko, nie za nisko. I będziemy teraz przechylać głowę, obracać w prawo i w lewo, trzymając cały czas brodę na tej samej wysokości. Ten ruch może być na razie taki mały, ograniczony, bo te mięśnie są sztywne, nieporozciągane, ale im częściej będziecie ćwiczyć, tym będziecie czuły, że macie większy zakres ruchu w tym odcinku szyjnym. Tę głowę można obrócić dużo dalej, ale nie robimy nic na siłę, pamiętajcie. Tylko do momentu, kiedy ten ruch czujecie po drugiej stronie, takie delikatne rozciąganie, ale nie ciągniemy na siłę. Nie chodzi o to, kto dalej popatrzy, kto ma większy zakres dzisiaj, tylko każdy dopasowuje do siebie. Pamiętajcie, znowu oddechem. Wdech na jedną, wydech na drugą stronę. Sprawdzamy, czy dalej sylwetka jest wyprostowana, czy te barki ściągamy do tyłu, czy przypadkiem nie zmieniliście właśnie ustawienia tej naszej miednicy. Wracamy teraz do przodu, do pozycji wyjściowej i teraz patrzymy do góry, czyli unosimy wysoko naszą brodę i przy wydechu patrzymy na dół i staramy się dociągnąć brodę blisko naszej klatki piersiowej, naszego mostka. Wdech do góry i wydech powolutku. Bardzo to muszą być powolne, takie płynne ruchy. To jest ta część naszego ciała, którą używamy w zasadzie najmniej, szczególnie w tym zakresie. Dlatego te mięśnie trzeba używać bardzo, bardzo delikatnie i powolutku. I jeszcze kilka razy wdech do góry i wydech na dół. Jeszcze ze dwa razy wdech i wydech. Ostatni raz. Głęboki wdech. Patrzymy do góry i wydech. Patrzymy na dół. Wracamy z głową do pozycji wyjściowej. Teraz popracujemy troszkę naszymi barkami, czyli zakreślamy takie koła z naszych ramion. Ściągamy barki do tyłu, te łopatki i łokcie staramy się ściągać do tyłu, rozciągamy klatkę piersiową. W czasie ciąży, u niektórych to od razu, u niektórych to dopiero później. Biust już nam zaczyna się tu powiększać, więc jest większe obciążenie z przodu i ta sylwetka nam ucieka. Wtedy bolą plecy. Czyli musimy tutaj pracować, żeby wzmocnić górną część pleców i rozciągnąć klatkę piersiową, żeby ta sylwetka w dalszym ciągu była prawidłowa. Tylko żeby to był aktywny ruch, łokcie i barki ściągamy do tyłu przy tym ruchu ramion do zewnątrz. Wdech i wydech. Jak tam rozciąga się klatka fajnie?
Rozciąga się i kręgosłup czuję.
No super. Jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie. Teraz unosimy powolutku obydwa ramiona wysoko i powoli opuszczamy. Czyli używamy mięśni, kiedy działamy przeciwko grawitacji i drugą stronę też powolutku, żebyście nie opuszczały tak bez kontroli. Wdech i powoli wydech. I jeszcze raz wdech i powoli wydech. Zmienimy nogę, żeby nie było, że tylko na jednej się tak opieramy, to krążenie, żeby działało na obydwie. Także zmienimy sobie nogi. I teraz lewe ramię. Staramy się trzymać naszą sylwetkę w dalszym ciągu wyprostowaną i pracujemy ramieniem z barku, czyli żebyście się nie pochylały do przodu, na bok. Jeżeli ten zakres ruchu z barku jest mniejszy, no to ramię będzie niżej. Jeśli ktoś ma większy, to będzie wyżej. Ale żebyście tylko czuły ruch w stawie barkowym bez zmiany pozycji ciała. Świetnie, super. Wdech i powoli wydech. Znowu ta lewa łopatka. Starajcie się przyciągać lewą do prawej i ramię do tyłu. Wdech. To też nie tylko rozciąga, ale również wzmacnia górną część ciała. Potem jak dziecko się urodzi i będziemy je ciągle podnosić, to potrzebujemy tej siły górnej części ciała. Na początku nie tak bardzo, ale później <laughs> jak zacznie szybko rosnąć, no to się czuje w plecach i w ramionach. Jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie. Druga strona to samo. Same ramię z barku. Wdech i wydech. Super. Ania, masz gdzieś tam pod ręką wodę, szklankę wody, butelkę, cokolwiek. Musimy sobie od czasu do czasu zrobić kilka przerw, żebyście miały nawyk.
To znaczy akurat mam przy sobie kubek wody, tak.
No to super. To skończymy to ćwiczenie i zrobimy taką krótką przerwę, dosłownie na kilka łyków, żeby utrzymywać to nasze ciało w nawodnieniu. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. Świetnie, znowu ramiona do góry i powolutku kontrolujemy, opuszczamy w dół. I jeszcze raz wdech i wydech. Dobrze, to krótka przerwa na wodę. Jeśli nie macie, to proszę idźcie teraz do kuchni, przynieście sobie coś do picia. Ja też gdzieś coś tu mam. To jest ważne, szczególnie jak teraz przyjdzie wiosna, przyjdzie lato, będzie cieplej, to żebyście tą wodę piły. Znowu zmienimy sobie nogi, którą tu miałyśmy lewą, teraz prawa znowu. I wracamy do naszej górnej części ciała, znowu ta głowa. Tym razem zaczniemy od prawej, czyli mamy głowę skręconą w prawą stronę i trzymając brodę blisko ciała, powolutku kręcimy tą głową. Takie półkole zataczamy. Dochodzimy do lewego i powolutku wracamy do prawej strony. I znowu wdech na jedną, staramy się wydech na drugą stronę. Pilnujemy sylwetki, żeby nam nie uciekała, szczególnie właśnie ten odcinek lędźwiowy, ułożenie bioder. Jeszcze kilka razy, świetnie. Ostatnie dwa. Głębokie wdechy i powolny wydech. Ostatni raz wdech I wydech. Świetnie. Teraz ramiona wyprostowane przed sobą. Przy wdechu otwieramy klatkę piersiową. Znowu ściągamy te barki, ściągamy łokcie i przy wydechu dłonie przed sobą razem. Tak na wysokość barków, nie wyżej. Mogą być niżej, jeśli ktoś poczuje po kilku powtórzeniach, że ramiona troszkę słabe, to możecie te ramiona zawsze troszkę niżej trzymać. Wbrew pozorom to ćwiczenie wygląda bardzo proste, ale jak się zrobi więcej powtórzeń, to naprawdę wzmacniają górną część ciała, waszą klatkę piersiową i ramiona.
No zdecydowanie w ramionach czuć, że pracują, tak?
<laughs> Super, wdech i wydech. Jeszcze dwa razy wdech i wydech. Ostatni wdech i wydech. Świetnie. Zmienimy teraz pozycję na tak zwaną pozycję dziecka, czyli zaczynamy od pozycji na czworaka. Teraz w zależności jak bardzo macie rozciągniętą dolną część ciała. Możecie mieć podkurczone palce i tak być bardziej oparte na łokciach, albo mogą być stopy płasko na ziemi i może ktoś z Was nawet potrafi usiąść na tych piętach, ale nie jest to naszym celem. Celem jest przyjęcie takiej, jak to się mówi, wygodnej pozycji, bo zostaniemy w tej pozycji przez chwilę. Będziemy ćwiczyć, słuchajcie, właśnie, jak to się nazywa? Czy ty, Ania, wiesz, pelvic floor muscles po polsku? Nie sprawdziłam sobie.
Pelvic.
Te mięśnie wszystkie tutaj, wewnętrzne mięśnie są bardzo ważne, żeby to ćwiczyć w czasie ciąży, bo później, jak tego nie będziecie ćwiczyć, a będziecie miały poród naturalny, to one będą tak rozciągnięte, że będzie problem z pęcherzem i to potem może już zostać na długi czas.
A nie są to
Także będziemy ćwiczyły te wszystkie wewnętrzne mięśnie dookoła.
miednicy.
Także pozycja wygodna. W tej pozycji jest je najłatwiej uaktywnić, bo ta grawitacja jest pod kątem. Czyli co próbujecie zrobić? Wyobraźcie sobie, że jesteście w toalecie i chce wam się siku i chcecie zatrzymać. Taki właśnie musicie wykonać ruch. Te wszystkie mięśnie zatrzymać. To jest takie ciągnięcie tych mięśni do góry. Na wdechu ciągniemy je do góry, uaktywniamy, one się wtedy tak przykurczają i przy wydechu staramy się je rozluźnić. Nie róbcie tego w toalecie, nie róbcie to, trzeba robić na sucho, że tak powiem.
Czyli pracujemy nad mięśniami miednicy.
Jeszcze raz, bo nie słyszałam.
Czyli pracujemy nad mięśniami miednicy.
Miednicy, no może się tak nazywają, muszę sprawdzić.
Także to ćwiczenie wykonujemy tylko na sucho. To tylko do przykładu, żeby dać Wam taki punkt odniesienia, jak te mięśnie uaktywnić, bo w momencie, kiedy jesteście w toalecie i wydalacie mocz, a wstrzymujecie, no to może dojść do jakiejś infekcji. Także to jest tylko, żeby zrozumieć ten ruch, a ćwiczymy to właśnie w takiej pozycji najłatwiej. Czyli na wdechu unosimy, ściągamy do góry, je tak staramy się wypchnąć i przy wydechu rozluźniamy. Jak to, Ania, wychodzi u Ciebie? Czujesz?
Czuję, natomiast czy podnosimy biodra troszkę, czy nie?
Nie, nie. Staramy się tylko pracować samymi mięśniami właśnie wewnątrz. I rozluźniamy. Im bardziej będziecie myślały o tym ruchu, to te mięśnie się wtedy uaktywnią. To może nie być od pierwszego ćwiczenia, także nie, żebyście się nie zraziły, a tam u mnie to nie zadziała. Właśnie jeżeli nie czujesz, to właśnie musisz to powtarzać. Najlepiej by było robić te ćwiczenia codziennie. Dosłownie nawet 1 czy 2 minuty takie ćwiczenie, nawet te jedno podstawowe, które teraz robimy. Zejść sobie do tej pozycji i codziennie sobie takie powtórzenia, 5-10 powtórzeń zrobić, niż nie robić w ogóle, bo naprawdę potem dziewczyny mają problem.
Mhm.
Jeżeli były aktywne i chcą potem wrócić do ćwiczeń, do jakiegoś skakania, biegania, nawet gdzieś tam jest sytuacja, że się śmieją i te po prostu mięśnie nie trzymają, no i wtedy jest taka sytuacja nieciekawa, że tego moczu nie potrafimy kontrolować. Zróbmy jeszcze kilka powtórzeń.
Mhm.
Czyli na wdechu staramy się pracować samymi tymi mięśniami w środku i rozluźniamy. Jeszcze raz wdech i wydech. Także to jest to pierwsze podstawowe ćwiczenie. Później jak te mięśnie już opanujemy, to będziemy się je starać stopniowo bardziej wzmacniać i jeszcze wyżej podnosić, ale na razie zaczynamy takie podstawowe. Zostaniemy sobie w pozycji na czworaka. Ustawiamy stopy na razie jeszcze na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków i będziemy się tak pochylać, kołysać do przodu i do tyłu. To są wszystko bardzo łatwo wyglądające ćwiczenia, ale one naprawdę działają. Przy tym wzmacniamy nadgarstki, wzmacniamy mięśnie pleców i rozciągamy dolną część ciała, czyli biodra, pośladki i nasze lędźwie, które jak wiemy w czasie ciąży im bardziej już to dziecko nam urośnie, no to można odczuwać właśnie ten odcinek lędźwiowy dosyć mocno, dlatego ważne jest, żeby ćwiczyć mięśnie brzucha. Jak tam, Ania, twoje pośladki i plecy w tym ćwiczeniu?
Plecy i pośladki w porządku. Największe obciążenie czuję na nadgarstkach.
A no właśnie, no.
Sprawdź, czy masz dłoń taką całkiem dociśniętą, szczególnie tą środkową część do podłogi, bo wtedy jest większe obciążenie na nadgarstek. Staramy się wyobrazić sobie, że coś pod tą dłonią masz, że ta ręka nie jest całkiem płasko na podłodze, tylko tak lekko uniesiona. Tak jakbyś pod tą ręką coś miała i nie chcesz zgnieść. Czujesz różnicę?
Czuję.
No to dobrze, bo właśnie częsty błąd, że dociskamy tę środkową część dłoni do podłogi, a ona właśnie ma być lekko uniesiona.
Tak, tak, jest duża różnica.
No to dobrze, to o tym będziemy Wam przypominać w kolejnych odcinkach, jak ktoś będzie czuł nadgarstki. I jeszcze jeden raz. I teraz wracamy do naszej pozycji wyjściowej na czworaka. Pilnujemy, czy nam biodra nie uciekły, czy nie ciągniemy brzucha w dół, bo wtedy obciążamy odcinek lędźwiowy. Czyli staramy się te biodra lekko tak podciągnąć do góry, leciutko, żeby tylko poczuć, że plecy są prawie proste. Wtedy mamy uaktywnione mięśnie brzucha i one już ćwiczą, one już pracują nad tym, żeby być mocniejsze. Trzymamy właśnie tą miednicę w takiej pozycji i teraz powolutku kołyszemy się na boki, rozciągamy znowu biodra, pośladki i znowu te nasze ramiona i nadgarstki pracują. Jak to ćwiczenie, Aniu?
W porządku.
Dobrze. No widzę, że masz świetną pozycję, głowa ci nie ucieka na dół, bo to też często dziewczyny opuszczają głowę, czyli oznacza to, że mięśnie szyi są słabe, czyli w każdej chwili, kiedy możemy, to rozluźniamy mięśnie, bo są słabe. Ale widzę, że u Ciebie to fajnie wygląda, głowa jest w odpowiedniej pozycji, plecy też, świetnie. Powolutku, w prawo, w lewo. Super. Teraz przejdziemy do pozycji na kolanach i ustawiamy lewą stopę z przodu. No to możesz chyba trochę poprawić, żebyśmy widziały Twoją twarz.
Tak, muszę się
Przechyl tak lekko ten ekran do góry.
może.
Super. Możecie robić przodem, możecie robić bokiem. Ja wam pokażę z boku, o co mi chodzi. Żebyście nie ustawiały stopy za blisko siebie, tylko tu ma być kąt 90 stopni, kostka z kolanem w jednej linii. I to samo z tylną nogą. I teraz mamy lewą nogę z przodu, czyli lewe ramię z tyłu. Jeśli ktoś może, to łapie za prawe, tutaj w łokciu, bo chcemy bardziej jeszcze rozciągać klatkę piersiową. Czyli w tym momencie ściągamy łopatki i barki do tyłu i trzymamy tą pozycję kręgosłupa i powolutku przechylamy się do przodu, trzymając ten kręgosłup taki właśnie wyciągnięty, wyprostowany.
Jak to ćwiczenie, Ania, dla Ciebie?
W porządku.
Super.
Dobrze.
Czujesz, rozciągamy lewe biodro, pośladek?
Zdecydowanie tak. Tak. Również mięśnie uda pracują.
Tak. Mhm. Też się bardzo ładnie dolna część pleców rozciąga. No i właśnie jak mamy ściągnięte, uaktywnione mięśnie naszych łopatek dookoła i pomiędzy, to rozciągamy też właśnie klatkę piersiową znowu. I wzmacniamy odcinek lędźwiowy przez to prawidłowe ułożenie górnej części ciała. Wdech, wracamy do pozycji wyjściowej. Przy wydechu powoli, delikatnie schodzimy na dół. Wdech i wydech. Świetnie, zróbmy jeszcze jedno powtórzenie. Wdech i wydech. Super. Zmienimy nogę. Teraz mamy prawą z przodu. Sprawdzamy stopę, czy nie za daleko, czy nie za blisko. Najlepiej, żeby były po prostu w jednej linii. Teraz prawe ramię z tyłu. Może być tak, ale jeśli ktoś na tyle ma rozciągnięte, że dosięgnie dookoła łokcia, to jak najbardziej. Żebyście nie ciągnęły głowy w dół. Ruch jest z bioder. Bądźcie czułe. Teraz po prawej stronie. Jak się ugina właśnie w tym zgięciu biodrza. Przy tym ruchu do przodu. Super. Wdech i powoli wydech. Świetnie. Wdech i wydech. I zrobię jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatni raz. Super. Myślę, że na dzisiaj, na pierwszy odcinek nam wystarczy. Jeśli ktoś ma więcej czasu i ma energię, to zachęcam do zrobienia tego odcinka jeszcze raz. Będziemy kręciły krótkie serie, żebyście mogły po prostu je sobie później łączyć. Na razie to jest tylko ten jeden odcinek, ale będą inne, czyli robimy takie krótsze i możecie sobie je miksować, bo też nie chodzi o to, żeby w kółko robić te same ćwiczenia, tylko żeby je troszeczkę zmieniać, bo wtedy macie z tego więcej korzyści. Także tyle mamy dzisiaj dla Was. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to czekamy na Wasze kciuki do góry i przesyłajcie linki swoim koleżankom, niech też ćwiczą w ciąży, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne do tego, żeby wrócić do formy, ale też czuć się lepiej. Po takich ćwiczeniach zawsze mamy te endorfiny i czujemy się trochę lepiej. No i robimy coś dla siebie, dla naszego ciała, dla naszego umysłu. Aniu, jak się czujesz teraz?
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie i chciałabym zrobić więcej ćwiczeń.
<laughs>
Chętnie wrócę dzisiaj jeszcze, tak.
Super. <laughs> Świetnie. Także mam nadzieję, że też będziecie miał taki efekt, do czego Was serdecznie zapraszamy. I dziękuję Wam za udział w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy ponownie. Także żegnam Was bardzo serdecznie. <laughs> Do zobaczenia.